Made of glass, it seems you're shattering, shattering a part of me.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to jak widać będą kolejne summony dla widzów, tym razem będą one dla ShenEvila po raz piąty, jednak tak naprawdę to nie będą summony, będzie to tak naprawdę tylko i wyłącznie astrolog, będzie 630 losowań u astrologa po nową postać, zwłaszcza po nową postać, no jeżeli się uda, to oczywiście coś tam jeszcze. W każdym razie tytuł tego filmu może się troszkę różnić, w zależności od tego, jak nam pójdzie właśnie u tego astrologa, także sprawa tytułu jest jeszcze otwarta, w momencie przynajmniej jak to nagrywam. Także od razu przedstawiamy konto, od razu mówię, że konto jest naprawdę bardzo mocno rozwinięte, także w paru miejscach możecie być w szoku. Także zaczynamy 307 poziom konta, 39,20 jeżeli chodzi o progres na kampanii, czyli chyba też najwyżej dotychczas na filmach. 13 poziom VIP-a, czyli ShenEvil oczywiście nie jest free to play, ale dobrze o tym wiemy, nie jest pierwszy raz. Także tak by to wyglądało. Jeżeli chodzi o boskie próby, to już sprawdzamy. 40 poziom, 43, 38, 2 36, 37, 36. Tutaj mamy 51, tutaj wszystko pokończone, 49, 54. Także wszystko ukończone i niektóre boskie próby na dużo większym poziomie niż tak naprawdę wystarczy je zrobić. Jeżeli chodzi o wieżę, to mamy leśne istoty na poziomie 467, niemartwi na 511, czyli najlepiej ponad 500 piętro na wieżach frakcyjnych. Zwierzę ludzie 461, świetliści 451, niebiańscy 323, następnie podziemcy 356, no i ogólna królewska wieża 739, tutaj już mamy dwie formacje, gdyby ktoś nie wiedział. No i w rankingu jest piąty, no i trochę brakuje tutaj tysięczny, w ogóle co to za jakiś wariat, no ale mniejsza o to. Także postacie, tutaj troszkę zajmie w ogóle prezentacja konta, bo to jest naprawdę masa rzeczy. Także już liczymy 20, 30, 40, 50, 60, 70, 84 i tutaj jeszcze dwie postacie. 86 postaci minus Tesku, bo Tesku jest wypożyczony. To nam daje 85 postaci na poziomie wzniosłym. I teraz uwaga, plus 30, tutaj też możecie być w szoku. Także już liczymy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. I tutaj w sumie 5 postaci, więc 42 postacie są na plus 30. Także no mega wynik, jeszcze chyba tak wielu postaci nie widziałem na jakimś jednym koncie. Także jeżeli chodzi o grawerunek, to oczywiście nie będę pokazywał wszystkiego po kolei. Jest sporo postaci na 30 poziomie, no ale to pominę. Oden, Ainz oraz Grezul na 60 poziomie. No i pokażemy Lukrecję, bo jest najlepiej rozwinięta na 80 poziomie wiecznego grawerunku. Jeżeli chodzi o to, co my chcemy tutaj przede wszystkim dostać, to chcemy nową postać pana Framtona. Chcemy 14 kopii minimum, żeby zrobić go na poziom wzniosły. Najlepiej, żeby wpadło 16 kopii, bo wtedy mam go zrobić na jedną gwiazdkę. Mogę mu wszystko ulepszać, czyli przedmiot sygnowany, mebelki i grawerunek. Wszystko może być ulepszane, pod warunkiem, że zrobimy go na ten poziom wzniosły oczywiście. Oprócz przedmiotu sygnowanego, bo przedmiot możemy zrobić troszkę wcześniej. Także Framton 14 kopii minimum byśmy chcieli, 16 będzie idealnie. Jeżeli to się uda, no to robimy jeszcze Zafraela, ale jeżeli już się uda zrobić Framtona, to i tak będzie genialnie, bo 9 kopii i tak mamy tylko gwarantowane. Jeżeli chodzi o pradawne drzewo, 124 poziom, 77, 2 razy 27, 56, no i 110. Jeżeli chodzi o gospodę, to tutaj też jest mega wszystko rozwinięte, 404 poziom. I tutaj mamy 404 czerwone mebelki, znaczy się, plus 13, co nam daje 417. No i może nie będę wszystkiego pokazywał tak na szybko. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Nie będę wszystkiego wymieniał, no bo to zajmie za dużo czasu. Po prostu Wam pokażę tak na szybko, ile tutaj jest wymaksowanych postaci. Zobaczcie, tak naprawdę nie ma sensu, żebym ja to czytał, bo tutaj wszystko jest zmaksowane dosłownie. Proszę bardzo, wszyscy nie martwi prawie, bo tutaj u góry wygląda trochę gorzej. No ale wiadomo, że te postacie nie są idealne do maksowania. Tutaj mamy Raku, Saurusa, Irona, Tassi, Lykę. I lecimy dalej. Mamy następnie Antandrę, Krena. Tutaj u zwierzoludzi też bardzo ładnie wygląda. I ostatni, powiedzmy, że taki pokoik. No to mamy Mroła, Rosalin. I w sumie tyle, ale no wielu świetlistych nie jest w ogóle tutaj brane pod uwagę. Taki Walker to ma osobną tier listę w ogóle, więc no od tego należałoby zacząć. Także 522 poziom na 665, czyli genialnie, tak, no tutaj mamy ogromny zapas, ale chodzi nam tutaj o astrologa, więc tak naprawdę Kryształ nie za bardzo nas obchodzi. No to co, nagadałem się, przedstawiłem konto, które jest bardzo mocno rozwinięte. No to czas na przywołania. Także astrologów będzie 630, co nam daje dosłownie 9 gwarantowanych kopii, jednak liczymy na 2 razy więcej, wiadomo, tak jak zawsze i tego Ci życzę. No to co, zaczynamy, nie ma co przedłużać. Zobaczymy, czy to będzie szczęśliwe konto. Zaczynamy skromnie, najwyraźniej gwarantowanej. O, mamy. Ja chciałem zobaczyć, że tak szybko nie zobaczymy, ale zobaczyliśmy w miarę szybko. Także karta niemartwych i jest pierwszy Framton. Liczymy na jakiegoś podwójnego. O, jest drugi bardzo szybko. Także jest kopia numer 2. Może teraz od razu. No musimy tutaj troszkę przyspieszyć. Tak nie może być. Jeżeli chcemy zgarnąć 14 kopii. O, jest kopia numer 3. No może jakaś jedna po drugiej, cokolwiek. No nie chcemy skończyć na 9 kopiach tylko i wyłącznie gwarantowanych. Zawsze miałem rękę do astrologa. Ostatnio coś się zepsuło na paru filmach. Chyba że zmniejszyli pokrojomu szansę. Czwarta kopia i karta niemartwych, ale to nas nie interesuje obecnie. No dawać, dawać jakąś podwójną chociaż. Jakaś jedna po drugiej, no tak być nie może. 4 kopie dopiero. Piąta jest. No wszyscy byśmy chcieli zobaczyć na pewno maksowanie Framtona na filmie. I ja też bym chciał bardzo zobaczyć, więc mam nadzieję, że to się uda. Dobra, może nie będziemy tam szli na pocztę. Na razie mamy 5 kopii, jeżeli się nie mylę. Tutaj będzie co chwilę zresztą wyskakiwało. Jest kopia numer 6, czyli jesteśmy w prawie połowie. Do poziomu wzniosłego oczywiście. No słabo, słabo idzie, szczerze mówiąc. Spodziewałem się tu jakiejś podwójnej, no chociaż podwójnej, nie? Nie wiem, czy teraz nie będzie gwarantowana, która jest co 70. Jest kopia numer 7 chyba. Także może coś ci tu otworzę, bo strasznie mnie denerwuje ten komunikat co chwilę. I to od razu też ci może otworzymy. Także upewnimy się może.
Także zrobimy go na legendarkę plus. I w sumie tyle, przynajmniej na razie. Także mamy 7 kopii, potrzebujemy jeszcze 7. I to tylko i wyłącznie do poziomu wzniosłego. Później jeszcze czeka jedna gwiazdka. Także no musi to przyspieszyć. Jeżeli to będzie w takim tempie się odbywało, zdobywanie kopii, to niestety nam się nie uda. No nie, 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 nie. Musi coś się wydarzyć teraz. Bo zbliżamy się już do 100 tysięcy diamentów. I nie chcą lecieć pomiędzy, no zobaczcie. Strasznie wredny ten astrolog dzisiaj. Jest kopia numer 8. Może od razu? Oczywiście znowu się coś wyświetla. Także może otworzymy. Nie będziemy odbierali z poczty, tylko idziemy od razu. No czegoś takiego nie chcemy widzieć na pewno. Nie wiem, może wykryli, że coś tam na grę wydajesz i po prostu stwierdzili, że wydasz więcej. Także mamy kopię numer 9, jeszcze 5. No chyba nie będzie maksowania Frantona. Co jest trochę przykre. Szczerze mówiąc, miałem nadzieję na trochę więcej kopii. A tutaj się okazuje, że będzie tak plus minus 10 tylko. I to jest chyba kopia numer 10, jeżeli się nie mylę. Zaraz zresztą jeszcze możemy odebrać 10 kart astrologa. I zaraz to zrobimy. Także leci na mityczny, na mityczny plus. I powinniśmy mieć tylko tyle. Tak, czyli jeszcze 4 kopie. Dobra, wchodzimy w okazję. Bohaterski okręt. Jeszcze go nie ma.
Made of glass, it seems you're shattering.
No dobra, mniejsza o to. W każdym razie jak jutro wejdzie, to będzie można sobie to zrobić. Powinien jutro się pojawić ten bohaterski okręt. Dobra, jedziemy jeszcze... O, dobra, chciałem mówić, że jeszcze 7 losowań i na pewno będzie gwarantowana, ale poleciała od razu. To jest kopia numer 11. Także jeszcze 3 kopie, no jeszcze jest nadzieja. Tylko tutaj musi się coś wydarzyć magicznego, albo jedna po drugiej od razu. Jakaś podwójna może, coś w tym stylu. Jak zabraknie znowu jednej, to będzie trochę słabo. No chociaż jeszcze ta jedna kopia, żeby było 12. No i jest, dobra. Także 12 kopii Frantona poleciało, zawsze mi się myli jego imię.
Zobaczymy sobie może z tej perspektywy. Tak, czyli 12 kopii poleciało. No generalnie miało polecieć 9 kopii gwarantowanych, poleciało 12, czyli i tak lepiej niż być powinno, ale szczerze mówiąc ja się spodziewałem czegoś więcej. No miałem ogromną nadzieję, że chociaż zrobimy go na ten poziom wzniosły, także no niestety. Także co, no zrobimy go sobie chociaż na plus 30, bo było pozwolenie. Zresztą i tak ShenEvil pewnie będzie chciał go zrobić właśnie w bardzo krótkim czasie na poziom wzniosły. Zresztą w sumie nawet nie trzeba się śpieszyć, bo bohaterski okręt troszkę trwa. Także robimy go na plus 30 jako taką dodatkową, powiedzmy, że atrakcję na tym filmie. No i w sumie tyle. Mebli mu nie rozdamy, bo nie ma na poziomie wzniosłym. Grawerunku też mu nie zrobimy, więc niestety ograniczymy się tylko i wyłącznie do przedmiotu sygnowanego. No straszna szkoda. 603 skrzyneczki. Także lecimy z tematem. 26 poziom. 27. Jeszcze dwa poziomy. No i jest na poziomie 30. Także tak się prezentuje goły Frampton. Mityczny plus na 30 poziomie przedmiotu sygnowanego. No niestety nie udało się go zrobić wyżej, nad czym bardzo, bardzo ubolewam. Szkoda. No naprawdę miałem nadzieję chociaż minimum na ten poziom wzniosły. Jako że robiliśmy tylko astrologa, to żeby tytuł się powiedzmy, że zgadzał, to nie będę otwierał tych kart tutaj. Zresztą to miał być tylko i wyłącznie astrolog. Także co, pokażę Wam na koniec jeszcze drzewko, chociaż tutaj cudów nie będzie, plus 24, także raptem jeden poziom. No ale to już jest 125, więc zawsze coś. Także na koniec standardowo wejdziemy w gildię. No i tutaj pozdrawiamy gildię Alatus Mortis. Gildia jest mi bardzo dobrze znana z Mythic Heroes chociażby. Także ShenEvil chciałby pozdrowić gildię Alatus Mortis. No i przy okazji ja też chciałbym pozdrowić gildię. Także macie pozdrowienia od naszej dwójki. Pokażemy wszystkich po kolei, nawet Piotera mają, no zobaczcie, jak tutaj nie lubić gildii. Także 4 wolne miejsca są przede wszystkim. Także jeżeli macie ochotę i chcecie dołączyć do, no bądź co bądź jednej z lepszych gildii, no to Alatus Mortis chętnie Was na pewno powita. Także wszystkich pokażemy.
Także macie pozdrowienia, no i gildię polecam. Znam tutaj niektóre osoby z gildii i są naprawdę w porządku, także z czystym sumieniem gildię mogę polecić. 4 miejsca, także zgłaszajcie się do prawdopodobnie mistrza lub do wicemistrzów gildii. Także ja Ci bardzo dziękuję za możliwość zrobienia summonów, a w sumie to astrologa, no ale będzie to liczone jako film z summonami. W każdym razie to jest piąty raz, więc bardzo Ci dziękuję za taką możliwość po raz piąty, bo summony są lubiane, tym bardziej astrolog jest według mnie lubiany. Summony już nie sprawiają mi aż tylu, że tak powiem, przyjemności, a astrolog nadal jest mimo wszystko emocjonujący. Także bardzo Ci dziękuję, bo pomaga to w rozwoju kanału. Summony są lubiane właśnie. Także przy okazji dziękuję Ci za wspierającego, bo jesteś jednym z najdłużej wspierających, zaraz obok Hrogwara. Także bardzo Ci dziękuję za wspierającego. Wam wszystkim, którzy jesteście na premierze. Bardzo dziękuję za przyjście na premierę. Pozdrawiam również wszystkich, którzy ten film obejrzeli lub dopiero go obejrzą. Bardzo jest mi z tego powodu miło. No i co? Życzę Wam oczywiście miłego, przyjemnego dnia oraz tygodnia, jak najlepszych, jak najbardziej udanych summonów na Waszych kontach. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.